Kilka lat temu zdjęcie tej magicznej sukienki zostało wrzucone do internetu z pytaniem autorki odnośnie barwy, w jakiej jest ona widziana. Ludzie oglądający te zdjęcie bardzo szybko się podzielili. Każdy widział je inaczej. Zaczęto się zastanawiać, skąd taka różnica się bierze. Jest to pewnego rodzaju iluzja związana z tym, że zdjęcie jest wykonane dość niewyraźnie. Jest trochę prześwietlone, nie za bardzo widać jego tło i to właśnie z tego wynika fakt, że ludzie interpretują je na różne sposoby. Które z tych rozwiązań jest prawdziwe? Okazuje się, że po odnalezieniu producenta i strony sklepu poprawne zdjęcie, dobrze naświetlone, pokazuje, że jest ona w barwach granatowo-czarnych. Zatem wszystkie osoby, które widzą ją w innych kolorach, ulegają w pewnym sensie iluzji, jaką jest subiektywność w widzeniu barw. Kluczem do odpowiedzi jest fakt, że samo zdjęcie nie jest do końca jednoznaczne. Tak naprawdę nie wiemy, patrząc na nie, czy zostało zrobione w środku sklepu i jest po prostu bardzo prześwietlone, czy może jednak jest na zewnątrz, a światło w tle to światło słoneczne, naturalne. Jak mówią badania, mamy dwa różne rodzaje korekt, które wprowadza kora V4 w naszym mózgu podczas oglądania tego zdjęcia. W grupie osób, które widzą suknię jako biało-złotą, kora V4 interpretuje zdjęcie jako to zrobione w świetle naturalnym, a cały błysk w tle uznaje za światło dzienne. Kora ta w percepcji barw, żeby utrzymać stałość barwy, uwzględnia nie tylko kolor obiektu, ale i również kolor, jakim oświetlona jest scena. Światło słoneczne ma delikatnie błękitną barwę. W związku z tym na skutek tej korekty na światło naturalne, słoneczne, kora V4, przyglądając się temu zdjęciu, zakłada, że powinny być to kolory jasne, biały i złoty. Druga grupa, która widzi suknię jako niebiesko-czarną, nieświadomie interpretuje to zdjęcie jako robione w świetle sztucznym, na przykład w sklepie przy oświetleniu lamp, które zazwyczaj ma tendencję do bycia bardziej żółtym. Dlatego percepcja barw sukni jest korygowana na okoliczność światła żółtego. Wychodzą wtedy kolory przyciemnione. Niektóre układy nerwowe zakładają, że zdjęcie jest zrobione w świetle naturalnym, a inne natomiast, że w świetle sztucznym, co prowadzi do modyfikacji percepcji barw przez nas. W głowie pojawia się kolejne pytanie. Układy nerwowe których osób odbierają światło jako żółte, a sukienkę jako czarnogranatową, a których, że jest to światło niebieskie, a sukienka biało-złota?